Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko na nowym odcineczku z wymiany zdrapkowej. Wymiana zdrapkowa jest tym razem z Ewelinką z kanału Beauty Świat. Tak, dostałam od Ewelinki taką paczuszkę. Myślę, że już do Ewelinki też moja dotarła. Kochani, umówiliśmy się na zdrapeczki w wysokości 50 zł. O ile dobrze pamiętam, okaże się, jak otworzę paczkę, bo jest tych wymianek troszkę, już się gubię w tych nominałach. Dobrze, kochani, przejdźmy do otworzenia tej paczuszki. Mieliśmy mieć drapeczki, a jest tutaj coś więcej. Zaraz zobaczymy co. Otwieramy tą paczuchę. O, się porwała trochę, ale to nic. I cóż nam tutaj Ewelinka dała? Oj, kochani, wysypię to. Masz cię los. Ewelinka, umówiliśmy się na zdrapeczki. A mamy tutaj dużo jeszcze fajnych, ciekawych rzeczy. Dobrze, zdrapeczki są, więc odłożymy sobie je na potem. Zobaczcie, kochani. Śliczna pocztówka z Iławy. Bardzo ładna. Fajnie. Fajna, fajna. Pojechałabym sobie tam gdzieś na wakacje albo w odwiedziny. Dobrze, czytamy teraz. Hej Aniu, bardzo Ci dziękuję za propozycję wymiany zdrapkowej. Tak, ja pierwsza się odezwałam do Ewelinki. Przesyłam Ci pamiątkową pocztówkę oraz obiecane zdrapki. Mam ogromną nadzieję, że okażą się szczęśliwe. Pozdrawiam cieplutko i ślę buziaczki. Ewelina z kanału Beauty Świat. Tak, Ewelinko, bardzo Ci dziękuję za tą kartkę, za pozdrowienia. Bardzo się cieszę. My też Cię pozdrawiamy ze Szczecina, kochana. Co my tutaj mamy, Ewelinko? Mamy, kochana, aloesowy żel do pielęgnacji ciała. Łagodzi i nawilża. Bardzo fajne. Fajne są te próbki, bo potem można się zdecydować, czy kupić większą ilość, większe opakowanie. Także bardzo Ci dziękuję, Ewelinko. Super. Proszę, mamy Oreo. Oreo Brown. Bardzo fajne, czekoladowe. No to muszę schować, bo mój syn bardzo <laughs> lubi Oreo w każdej postaci. Co my tu mamy? Jagodzianka, puder do kąpieli. Bardzo fajne. Widziałam to u Majoreksa na kanale. Bardzo byłam ciekawa tego, co to jest w ogóle i jak to wszystko wygląda. Oczywiście skorzystam z tego. Bardzo fajne. Duże opakowanie, naprawdę. Także fajnie. Dziękuję Ci, Ewelinko.
Mamy tutaj takie pędzelki, można powiedzieć. To jest bodajże do brwi chyba, do układania. Fajnie, dziękuję Ci, kochana. Są trzy, także będą dwie dla mnie, jedna dla córki, bo to już też pannica. Słodkości, snickersik, marsik i Boże, wyleciało mi z głowy. Merci, o tak. <laughs> No i mamy, kochani, drapeczki. Także słodkości odstawimy na później. Sobie będziemy próbować, co my tutaj mamy w drapeczkach. Co nam Ewelinka, kochana, wysłała. Tak, więc mamy, kochani, kieszonkowe, kółeczko i krzyżyk, bardzo fajnie, czarnego kotka, razy dwa, Happy 7 w wersji walentynkowej, nie miałam tej wersji, mam tylko konieczynki, może ta się okaże być fajna. Szybkie 50, szalone 20, super, szalone zakupy, białe złoto, bardzo fajnie, codziennie 1000 i James Bond. Dobrze, to bierzemy się teraz za drapanko. Zobaczymy, czy drapeczki będą szczęśliwe, czy nie. Jeśli nie, kochani, mamy też inne na pocieszenie rzeczy. Bardzo fajne są te wymianki, naprawdę uwielbiam je. Także myślę, Ewelinko, że Tobie coś tam wpadnie ode mnie. Życzę Ci tego z całego serca. Dobra, teraz sobie tutaj przybliżymy, żeby to było fajnie wszystko wyglądało. I przejdźmy sobie do drapania. <coughs> Kanał Beauty Świat wszyscy znamy, będziecie mieli link w opisie. Także zapraszam na kanał Ewelinki. Ma bardzo fajne filmiki, uwielbiam ją oglądać. Także ja Was też zapraszam na jej kanał. Zostawcie jej tam subiczka, łapeczki do góry oczywiście, nie te w dół, tylko te do góry. Wpiszcie jej komentarz jakiś fajny, może być pozdrowienia ode mnie, od Was. Dobra, a teraz zabieramy się do drapania i szukamy oczywiście albo łapeczki, albo kocurka, albo 13 tysięcy. A mamy czwóreczkę, złotóweczkę, czwóreczka po raz drugi, złotóweczka po raz drugi. Będzie złotówka albo czwórka? Tak, mamy złotóweczkę, więc ta drapeczka jest wygrana, kochana. Już jest dobrze. Złotówka do złotówki i będzie dobrze. Tak, czyli to przełożymy na kubkę z wygranymi. Kocurek numer 2. A mamy 13 zł, 200 zł, Złotóweczka. 13 zł po raz drugi. 13 tysięcy i złotóweczka, czyli na tej zdrapce nie ma nic. Teraz weźmiemy sobie kółko i krzyżyk. I mamy kółeczko, krzyżyk, kółeczko. Tu mamy kółeczko, krzyżyk, kółeczko. Zobaczcie, trzy szanse na to, że może coś się trafi. A tu mamy krzyżyk, kółeczko i krzyżyk. Także nic nie mamy. A co moglibyśmy mieć? No tak, 9000. Nie dziwię się, że są różne. Dobrze. Teraz sobie zobaczymy nasze kieszonkowe. Tu powinien się znaleźć plik. A mamy samolocik. Mamy księżyc. Mamy bank. I mamy zegarek, czyli ta zdrapeczka jest też przegrana. Dobrze. Przejdźmy sobie teraz do szalone 20. Tak. I szukamy torcika. A mamy bank. Mamy czapkę. Mamy kwiaty. I mamy auto. Z drugiej strony mamy skrzynkę, balonek, samolot i banknoty. Także tutaj nic nie ma też. Sprawdźmy sobie kontrolne, gdzieś tutaj powinny być. Mamy W, W, W i co jeszcze? W i S. Dobra. Teraz zrobimy sobie szybkie 50. Zobaczymy w bonusiku, a w bonusie mamy dukaty. A my szukamy złotówek. Mamy 50 tysięcy, 50 złotych, 4 złote, 2 złote, 4 złote po raz drugi, 100 złotych. Tutaj mamy 50 tysięcy po raz drugi, padnie główna wygrana. 50 złotych po raz drugi i 500 złotych. Także ta zdrapeczka też jest przegrana.
Kontrolne nam to potwierdzają AL. Dobrze, teraz sobie przejdźmy do Happy 7. Sprawdźmy sobie od razu bonusik, a w bonusie mamy księżyc. Nasze wygrywające to 19 i 21, a mamy 26, 18 obok, 14, 25, 29, 23, 15 i ostatnia 16, czyli ta zdrapka też jest przegrana. Teraz weźmiemy sobie białe złoto. Tą troszeczkę oddalimy, żeby było wszystko fajnie widać. Dobrze, i teraz mamy nasze wygrywające liczby, a mamy 21, 23, 18 i 9. Szukamy 22 po środku, 32 nie mamy, czwóreczka nie mamy, 35 nie mamy, 33 też nie mamy, 17 obok, 19 obok, ósemka obok, 27 nie mamy i ostatnia 11 nie mamy. Także ta też jest przegrana. No takie są zdrapki, no cóż, nie dadzą nam wygrać. Zobaczymy sobie teraz szalone zakupy. A w zakupach mamy kufer i worek. Teraz szukamy naszych liczb wygrywających. Mamy 16, 8, 4 i 29. A mamy 26, 31, 33, 18, blisko, dwójeczka, blisko, 38 nie ma. 36 nie ma. Trójeczka obok. Siódemeczka obok i 17 obok. Także tutaj też nic nie ma. Teraz weźmy sobie codzienne 1000 z numerem 1 i szukamy. Mamy 41, 27, 35, 21 i 25. A nasze liczby to 34 obok, 19 blisko, 11, 17, czwóreczka, 365 dni, 36 obok, 15, 29 blisko, piąteczka, 12, 24 obok, 45, 28 obok, 39 nie ma, siódemeczka nie ma, 22 obok, 26 obok, 18 nie ma i ostatnia 43 nie ma. Także ta zdrapka też jest przegrana. Tak. I nam została ostatnia zdrapeczka. James Bond, nie czas umierać. Okaże się, czy umrzemy, czy nie umrzemy. Weźmy sobie bonusik, a w bonusiku mamy tradycyjnie 0. I nasze liczby to 27, 13, 17, 22 i 21. I szukajmy. A mamy 29, 15, 23 obok, 19, 18 obok, 18 po raz drugi, 30, 14 obok, 12 obok, 14 znowuż, 26 obok, 11, 25, 30 i ostatnia 16 obok. Także jak nic nie ominęłam, to jest pusta. Sprawdzimy jeszcze kontrolne. L, L, F. Tak, także ta zdrapeczka jest też przegrana. Także przejdźmy do podsumowania na tu mieliśmy 10, 20, 25, 30, 32, 34, 36, 37, 38, 39 na 40. Przepraszam, kochani, na 40 zł się umawialiśmy z Ewelinką. Mamy wygraną tylko złotóweczkę w czarnym kocie. Może to na szczęście będzie. Ewelinko, nie przejmuj się. Mam tyle fajnych rzeczy. Zobacz, Oreo, jagodziankę, puder do kąpieli, tak, maseczki, słodycze i przecudną karteczkę od Ciebie, kochana. Także nie załamujemy się. Taka jest kolej rzeczy. Ja Tobie życzę, kochana, żeby ode mnie tam coś wpadło. Także daj znać. Będę czekała na filmik z niecierpliwością. I kochani, zostawiajcie łapeczki, subskrypcje, do góry, łapki, żeby na pocieszenie. Ja się cieszę z tego, co mam. Cieszę się, że mam Was, bo to jest naprawdę bardzo dużo. Przez to, że nagrywam te kanały, poznałam mnóstwo fantastycznych ludzi. Naprawdę uwielbiam, uwielbiam Was bardzo, kochani, i dzięki Wam jestem tutaj. Już mi się język plącze, no bo <laughs> taka wrażliwa jestem na to wszystko. Także kochani, tak jak wspomniałam, łapeczki do góry, subskrypcje, buziaczki dla Ewelinki i do usłyszenia do następnego odcinka. Buziaczki, pa!